No, dzisiaj mamy trzeciego kwiecień dwa tysiące dwudziestego piątego. Poranek, idę na spacer, ptaszki śpiewają. Proszę, śniegu nie ma. Mech wychodzi. Widać wszędzie pola lawowe. Zwykły spacerek jak zwykle. To jest właśnie najlepsze z mieszkania na Islandii. Nie trzeba nigdzie daleko jechać, wychodzi się z bloku i już jesteśmy w otoczeniu natury, przyrody. Spokój, nie ma nikogo w parku teraz. Spokojny dzień, nie ma dzisiaj wiatru, także można tutaj nad oceanem sobie spacerować. Szkoda, że nie ma słońca. To już by było perfekcyjnie. Tutaj pan jak zwykle ływ rybki łowi, a w porcie jest dużo statków Ice Fresh. Chyba te, co łowią ryby i mrożą od razu przetwórnie.
Ó, ég er svo svangur að ég get ekki einu sinni rappað. Ó, Æ, ég verð að reyna að finna eitthvað gras eða eitthvað ógeð hérna. Heyrðu!
Na dole było przedstawienie dla dzieci, więc przyszłam tutaj na pierwsze piętro pooglądać gazety i widzę, że kawa też tutaj jest. Można sobie usiąść, kawkę wypić, gazety poczytać albo jakąś książkę. Było znowu kilka wypadków drogowych i tutaj jest takie miejsce, dwa samochody po wypadku i tutaj następne dołączają, następny numer sześć i to jest w tym samym miejscu. I te dwa wypadki były dzień po dniu.